No cześć, słuchajcie, jest czwartkowe popołudnie. Cóż my będziemy robić? Wymienimy sobie olej w Ducato. Planuję to zrobić razem z płukanką. Bo ostatnio na serwisie, jak mi to wymieniali, to też lali płukankę. I właśnie taki zamiar mam teraz tu uczynić. No, tu w Polkarze robili ostatnio przeglądzik, co my tu mamy? 4 grudnia 24. Samochód miał przejechane 30 tysięcy i 300 kilometrów. Nie, 40 800. No i właśnie taki powziąłem taki zamiar, mam taki zamiar, żeby ten olej sobie zmienić z płukanką. Tu właśnie zrobić i zdrówko, po małym. Tak, żebym tylko tam trafił. No to jedni mówią robić, inni mówią nie robić. A ja myślę, że silnik czym czystszy, czym tych nagarów jest w środku mniej, tym jest chyba korzystniej. Dobra, także go teraz ryśniemy chwilę. Niech się to wszystko przebełta. Dobra, muzyczkę ściszamy. O, jest godzina 18:26. No ile tam zalecają? Niektórzy mówią 15 minut, 20 minut. No niech sobie chwilę pochodzi. A ja w tym czasie zacznę odkręcać osłonę.
A skąd narzędzia weźmiemy? A właśnie stąd. Bo jesteśmy samowystarczalnym serwisem przy takiej robocie. Jeszcze jakby jakiś był to pod ręką kluczyk udarowy. I co my tu mamy? Wkrętarkę mamy i ten duży. Dobra, tym dużym nie będę kręcił. Aha, co jeszcze będzie potrzebne? Szmatek kilka do wycierania wszystkiego. O, tutaj zobaczcie, jak zamawiałem samochód, to sobie zamówiłem. To już widzieliście. Z taką naprawdę solidną osłoną metalową. Tutaj tak wzmacniane takimi szynami. Także naprawdę robi robotę. Jest to wszystko ładnie osłonięte. Moim zdaniem w busach to powinien być to standard, a nie jakaś tam dopłata. Dobra, i co my tu mamy? Najpierw może odkręcimy te wszystkie delikatniejsze śrubki na krzyżaka. Tak, zanim to porozkręcam, to akurat się to wypłucze wszystko. Może na drugiej kamerce ustawimy timelapsa. Co będę się żałował.
Kurde, powiem wam, że kawał blachy. No dobra. Gaszę i spuszczamy oliwkę. Ale tu tego wszystkiego gra. No i tak to widzicie, tak to wygląda. Coś tu brzęczy cały czas, chyba ta pompka cały czas brzęczy. No, tam jest filtr. Tu jest korek spustowy. A tu kapie woda na głowę z klimatyzacji. O, i przestało brzęczeć. Dobra, odkręcamy koreczek. O, to tak wygląda, jakby to miała być jakaś trzynastka. Albo jeszcze coś mniejszego. Nie, czternastkę wziąłem. Musi być trzynastka. Trzynastka, trzynastka. No to ciekawe, jak to chluśnie mocno. Byle tylko na gębę człowiekowi nie chlusło. Auć, ale gorące. No, olej taki czarny jest jak na rękawiczkach. Zresztą jak z diesla inny on nie może być.
Jak wam powiem, dziwna sprawa. Wydawało mi się, że nie spadło mi nic. A tu tego podkładki żadnej nie ma. Możliwe to, żeby nie dali? Dziwne. No chyba wam powiem teraz z odkręcaniem tego filtra to poczekam, aż to troszkę ostygnie. Bo zaraz sobie tu łapska poparzę o to wszystko. Pewnie pójdę do domu na jakiegoś lodzika i przyjdę za jakieś pół godziny. Akurat sobie to wszystko trochę ostygnie, bo jest strasznie gorące. No dobra, to lecimy z dalszą częścią zabawy. Silnik już troszeczkę ostygł. Już nie jest taki parząco gorący. No teraz muszę tam jakiegoś klucza przypasować i odkręcić. Coż tam będzie? 32. No, w końcu. Nie, jakie to jest głupie rozwiązanie. Strasznie głupie rozwiązanie, wam powiem, to jest. No filterek jak obsiąknie, to sobie sprawdzimy, czy tu jakichś opiłków nie ma. Kurde. Dobra, jak się tam obsiąknie.
O-ring jest nowy, to oczywiście też trzeba dać. Nie żałować. No dobra, i wkręcamy dziada z powrotem. No i git. O, taka ładna podkładeczka pójdzie. Stalowo-gumowa. Teraz jeszcze by się jakiś lejek przydał. No, płaskim kluczem wam powiem, że lepiej niż tą grzechotką. Znaczy płaskie, małe oczko jak się zakłada pod tym zgiętym kątem. To jest przykręcone. Teraz będziemy nalewać olej. Dobra, ile tu mamy? 3,25 gdzieś. O kurde.
No i dobra, rzut okiem, czy wszystko jest dobrze. Jest dobrze. No to cóż pozostało? Zakręcić osłonę.